Dzień dobry, przed wami rozkłady, właściwie jeden rozkład dla osób spod znaku Koziorożca na wrzesień 2025. Osoby spod znaku Koziorożca, wrzesień 2025 roku. No dobrze. Siódemka mieczy, sprawiedliwość, dziesiątka mieczy. O matko, ale wam energetyka wyszła. Ble. No ble. Tutaj jest ewidentnie siódemka mieczy. Nie oszukuj się co do kogoś czegoś. Dlatego jest sprawiedliwość, czyli rozważ za i przeciw, bo może jesteś w relacji, która, jakby to powiedzieć, idealizujesz tego kogoś, a ten ktoś na to w ogóle nie zasługuje. I dlatego jest karta sprawiedliwości, czyli rozważ za i przeciw pewnej kwestii. No niestety rachunek może wyjść na minus, bo raczej powodem zadowolenia nie jest dziesiątka mieczy, prawda? No właśnie, dwójka mieczy. Karta mówiąca o tym, że ktoś wcześniej po prostu bał się podjąć jakąś decyzję. Jak to się mówi, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, ale w tym miesiącu twoje oczy będą musiały jednak przejrzeć. No i ujrzą niestety, ale chyba nie za ciekawy obrazek. O, jeszcze jest siódemka kielichów. Iluzja, życie jakimiś iluzjami. Wiecie, to może być tak, że ktoś na przykład was mamił jakimiś podwyżkami, awansami, a się okaże, że lipa z tego. No i najwyższa pora pogodzić się z faktem, że żadnych awansów ani podwyżek nie będzie i pora zejść na ziemię, po prostu. Siódemka mieczy to też jest karta autentycznego oszusta złodzieja. Czyli może być tak, że ktoś tobie po prostu mówił, że firma jest dobrze prowadzona, szefie, szefowo, wszystko jest cacy, no ale tutaj jest ta sprawiedliwość. Wiesz, może dojść do tego, że autentycznie przyłapiesz kogoś na oszustwie lub kłamstwie. Albo ty zostaniesz przyłapana, przyłapany na oszustwie i kłamstwie i nie zdziw się, jeżeli <laughs> przeciw tobie będzie, jak to powiedzieć?
No patrzcie, tego słowa zapomniałem. Przeciwko komuś sprawa sądowa, wytoczona, no właśnie. Wytoczona sprawa sądowa. O, i koło fortuny. Mówiąca o tym, że wiele się zmieni wtedy. Bo jeżeli jest koło fortuny, to my na to wpływu już nie mamy. Czyli jeżeli ty nie przejrzysz na oczy, to za chwilę los sam ciebie, jakby to powiedzieć, jeżeli ty jesteś osobą uczciwą, a udajesz, że wszystko jest w porządku wokół ciebie, to los sam wymusi na tobie przejrzenie na oczy. Ale jeżeli to ty jesteś osobą nieuczciwą, to licz się z tym, że zupełny przypadek losowy sprawi, że się wsypiesz i wtedy ci wesoło nie będzie. No, powiem szczerze, gruby kaliber. No, zobaczmy dalej. Wyzwaniem dla koziorożców w tym miesiącu będzie, ja bym powiedział, że arcykapłan, dlatego że to jest jednak karta zasad, trzymania się zasad. No, trójka monet. Może to nie jest arcykapłan, ale to jest karta mówiąca o tym, że obydwie strony są wobec siebie szczere i obydwie strony próbują się dogadać. To też jest karta mówiąca o tym, że cokolwiek tam załatwiasz, nie? To bierz to na papier. Żeby nie było takiej historii, że ty nie masz jakiegoś, no nie wiem, pokwitowania, potwierdzenia, że zostanie zapłacona usługa, albo że ty wykonujesz usługę, a klient zobowiązuje się do zapłacenia. Że jest jakieś zabezpieczenie na przykład na wypadek, gdyby coś uległo uszkodzeniu, to my nie bierzemy za to odpowiedzialności. No żeby potem nie było jakichś historii dziwnych. No, dlatego wyzwaniem trójka monet, czyli co jest na papierze, to jest już obowiązujące. No a na gębę to sami wiecie, jak to potem udowodnić. Co pomoże lub przeszkodzi? Szóstka buław. No, to przeszkodzi. Bo to jest karta mówiąca o tym, że <coughs> jestem, jak to powiedzieć? Święcie przekonana, przekonany, że cokolwiek zrobię, będzie dobrze. No to się zdziwisz, bo szóstka buław, owszem, to ciebie może bardzo wywieźć na manowce. Może być też tak, że ty uważasz, że wszystko jest robione prawidłowo, że kontrolujesz sytuację w firmie, że w twoim związku, w twojej relacji wszystko jest w porządku. Że jak robisz jakimiś bokami tak zwanymi, to że to się nie wyda. Spoko, panuje nad sytuacją. No i to ciebie może w tym miesiącu właśnie zgubić.
Podstawą września dla koziorożców będzie rycerz monet. Zastanowienie się nad tym, co robisz. Bo rycerz monet, zanim podejmie jakiekolwiek działania, zanim podejmie jakiekolwiek decyzje, to on najpierw analizuje za i przeciw. I dopiero jak mu wychodzi jakiś tam rachunek, to podejmuje decyzję. Dlatego się mówi, że rycerz monet jest najwolniejszy z rycerzy w tarocie. No, wlecze się ta decyzja, wlecze, no ale jak już się dowlecze, to tu nie ma zmiłuj, wszystko jest tak jak należy. Co odejdzie do przeszłości? Czwórka mieczy. No, jakieś nieróbstwo, ale też i uzdrowienie jakiejś sytuacji. Bo czwórka mieczy to jest karta właśnie takiego wypoczynku, leżenia. Wiesz, może ktoś na przykład oszukiwać, że pracuje, a nie pracuje. Może być tak, że najwyższa pora brać się do roboty. Czyli przejrzyj na oczy. Jeżeli nie masz odpowiednich zysków, tylko może tobie się wydawać, że wszystko idzie cacy, a nie idzie. Ktoś nie pracuje, ktoś tutaj robi bokami. W czwórka mieczy to jest też karta uzdrawiania, korekty. Czyli może być tak, że ty liczysz na to, na przykład dokupujesz towar do firmy i liczysz na to, że będą z tego większe zyski. Tak, tylko ktoś mógł podbierać towar. I nagle ci wychodzi jakoś tak dziwnie, że jak się temu wreszcie zaczynasz przyglądać, że zyski jakoś tak nie rosną dziwne, nie? Co w myślach, w planach? No, życie iluzjami, bujanie w obłoczkach. Jak to się mówi? Niebieskie migdały, ta? Życie, skakanie z kwiatka na kwiatek. Bujanie się, jak nie to, to to. Jak nie ta, to to inna. No ładnie. Co w takim razie w połowie miesiąca? Umiarkowanie. A, umiarkowanie. No właśnie, może dlatego jest tu powiedziane otwórz oczy. Bo umiarkowanie to, tak jak przed chwilą powiedziałem, możesz liczyć na to, że będzie lepiej. Możesz liczyć na to, że będzie jakaś poprawa. Czwórka mieczy, poprawa, korekta, pogodzenie się, naprawienie sytuacji w firmie. Albo ktoś tobie obieca na przykład naprawę sprzętu jakiegoś, czy remont, a się okaże, że to nic nie zmienia, nic się nie dzieje. No, dlatego tu jest powiedziane, jak bierzesz firmę do remontu, to weź to na umowę na papier i mocno się zastanów, czy to są właściwi ludzie, bo remont, czas będzie leciał, a remont będzie stał w miejscu.
No, koziorożce jako osoby w tym czasie. Dziesiątka buław. No będzie ciężko. Będzie ciężko. Będziesz czuć ewidentnie, że coś tu nie gra. Bo dziesiątka buław, <coughs> znalezienie się w trudnej sytuacji. Koziorożce po prostu będą czuły, że coś jest nie tak. Jeżeli ty jesteś osobą uczciwą, zauważysz, że coś idzie za nie tym torem, jak powinno. Tak samo w relacjach może być. Będziesz czuć to poczucie właśnie ciężkości, że brakuje tej energii takiej pozytywnej, tej, jak to się określa, wysokiej wibracji, nie? A jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to może być właśnie tak, że i co ja mam teraz z tym zrobić, nie? Gorzej jak to ciebie przyłapią na nieuczciwości, to tym bardziej właśnie jest tutaj dziesiątka buław, znajdziesz się w bardzo ciężkim położeniu. I dlatego wyzwaniem jest trójka monet mówiąca o tym, że będziesz musiał próbować załatwić to jakoś ala ugoda. Co w otoczeniu wobec koziorożców? Szóstka mieczy. Mhm. Szóstka mieczy. Może być monitoring, może być tak, że tutaj będzie jakieś wyjście z sytuacji, bo otoczenie i szóstka mieczy to by sugerowało właśnie albo coś takiego zdalnego, internet, monitoring, jakieś tego typu rzeczy, kontakty telefoniczne, mailowe, messengerowe, ale to też jest karta mówiąca o tym, że jest jakaś trudna sytuacja i otoczenie postanawia z niej wybrnąć. Czyli na przykład, to ty jesteś osobą nieuczciwą, to ktoś zrobi tak, żeby mieć dowody na to, że ty jesteś nieuczciwa, nieuczciwy. Jeżeli z kolei ty jesteś osobą uczciwą, a przyłapiesz tego kogoś na nieuczciwościach, to ten ktoś będzie robił wszystko, żeby z tego wybrnąć. Dlatego jest powiedziane kozioł, ale ty weź otwórz oczy wreszcie. No, nadzieja, obawy, dziewiątka mieczy. Nerwy. Nerwy to nie są nadzieje, to są obawy. Ty się będziesz czymś strasznie przejmować. Ty będziesz wolał pewne rzeczy nie widzieć. Bo czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. No ale w końcu przyjdzie taki moment, że jak to się mówi, szambo wywali, wybije. I co wtedy zrobisz? Koniec miesiąca.
O, jeszcze lepiej. Trójka mieczy. Złamane serducho, przykrość. Dlatego tu jest powiedziane, słuchaj, żeby uniknąć, bo to nie jest tak, że tego się nie da uniknąć. Ty już wiesz, że jest tak i tak. Jeżeli zrobisz w ten sposób, że będziesz osobą uczciwą, zrobisz remanenty w firmie na przykład, jeżeli ty jesteś uczciwy, a czujesz, że ktoś jest nieuczciwy, nie udawaj sama przed sobą, sam przed sobą, że wszystko jest w porządku, bo nie jest. I tutaj jest powiedziane, tu należy ewidentnie pewne rzeczy zweryfikować. No i sorry, ale wziąć prawdę na klatę. Trójka monet wyzwaniem dla koziorożców we wrześniu 2025. Dlaczego? No, karta maga. Słuchaj, to nie ma na piękne oczy. A jeżeli ty myślisz, że bo ktoś jest dla ciebie miły, magik on jest miły dla osób z otoczenia. On robi wszystko, żeby osoby z otoczenia czuły się zadowolone. Ale jednocześnie nie widziały, co on sam robi. No ty wiesz, w jaki sposób on wyciąga królika z kapelusza albo przepiłowuje asystentkę? No nie wiesz. No właśnie w tym jest hak, żeby otworzyć wreszcie oczy. Albo zdać sobie sprawę, że może nastąpić taka sytuacja, że ktoś będzie nie do końca szczery i uczciwy i wszystko na papier brać. Albo konkrety, poproszę konkrety, nie? Szóstka buław ma tu pomóc lub przeszkodzić, ale ja uważam, że przeszkodzi. Bo to jest karta mówiąca o tym, że ty jesteś bardzo pewna siebie, bardzo pewny siebie w tym, co robisz. Że jest wszystko pod kontrolą, że dajesz radę. Dlaczego jest szóstka buław? No, trójka miecz. To jest to. Czyli co tobie przeszkodzi? Świadomość tego, że możesz odkryć coś, co jest nie w porządku i co ciebie zrani. Wiecie, czasami tak jest, że wchodzimy w relacje, na których nam zależy, choć wiemy doskonale, że ci ludzie prędzej czy później nas zranią, jak nie skrzywdzą. Ale siedzimy w tym, bo nam zależy, bo z jakichś tam powodów. I tutaj jest właśnie powiedziane, że to będzie ten czas, kiedy wy jako koziołki macie nareszcie nabrać tej świadomości, bo jeżeli tego nie zrobicie, to z końcem miesiąca wtedy dopiero zobaczycie, no, jak wygląda rzeczywiście ta sytuacja, nie? Rycerz monet podstawą miesiąca, dlaczego?
No bo trójka buław. No właśnie, to jest myślenie o przyszłości. Jeżeli ty jesteś osobą nieuczciwą, no a co? No ja muszę też założyć i taki wariant. Jeżeli koziorożec będzie osobą nieuczciwą, no to moja droga, mój drogi, w przyszłości to się wyda. I miej tego świadomość. Jeżeli jesteś osobą uczciwą, to tu jest powiedziane wyraźnie, najwyższa pora chyba pomyśleć już teraz, a nie w ten sposób, że no wiesz, no mi się wydaje, że wszystko jest w porządku. Wydaje ci się może. No okej, czwórka mieczy odejdzie do przeszłości. Dlaczego? No, siódemka mieczy. Czyli tu jest ewidentnie jakaś energia fałszu, nieuczciwości, cwaniactwa, kombinowania. Ty możesz być w relacji, w której ktoś nie jest szczery. Jeżeli ty nie jesteś szczera, szczery, to tu będzie... Czwórka mieczy jest kartą uzdrowienia sytuacji. Więc albo ty będziesz się dalej oszukiwać, albo ty będziesz oszukiwać innych, tylko że tobie będzie zależało na tym, żeby się sprawa nie rypła, a na koniec miesiąca dopiero zobaczysz, jakie efekty to przyniesie. Siódemka kielichów w myślach, w planach, bujanie w obłokach, niebieskie migdały, opowiadanie na przykład, że szefowi, że wszystko jest w porządku. No, takie sztuczki różne, nie? Ta, bo szóstka buław, no właśnie. Karta mówiąca o tym, ja kontroluję sytuację. Ja wiem, co robię. Wszystko jest okej. Ja czuję się zwycięzcą. Ale to jest iluzja. To jest tylko ściema. Umiarkowanie. Umiarkowanie w połowie miesiąca. Dlaczego? No bo dwójka kielichów. No właśnie. Czyli ty liczysz na to, że osoba z zewnątrz, druga strona, ciebie kocha, jest uczciwa, uczciwy, ufa i wszystko jest między wami w porządku. No, połowa miesiąca jeszcze wygląda, że okej. Ale potem może się po prostu całość wysypać. Bez względu na to, która strona tutaj kombinuje. Czemu jest dziesiątka buław? Czemu jest dziesiątka buław?
Ty jako osoba. No, dziewiątka kielichów. To jest takie wmawianie sobie, że ja jestem człowiekiem sukcesu i ja sobie ze wszystkim daję radę. Tak sobie dajesz radę. Dziesiątka buław. Karta ciężkości, przytłoczenia. Karta mówiąca, wiesz, to może być tak, że ty na początku ha, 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 samochodzik BMW, zimny łokieć i tak dalej, a potem się okazuje, że było coś nawywijane i znajdujesz się w sytuacji, gdzie trzeba będzie z pokorą wysłuchać, ile to nabroiłaś, nabroiłeś. O? Czemu jest szóstka mieczy? Są takie osoby, ja nie mówię, że nie ma. Czemu jest szóstka mieczy? No, bo jest sąd ostateczny. Czyli możliwe, że komuś będzie zależało, żeby sobie na przykład uratować tyłek. Jeżeli ktoś jest nieuczciwy, to będzie się wykręcał sianem. Jeżeli ktoś wobec ciebie się zachowywał niefajnie, okradał, oszukiwał, cwaniaczył, kombinował. Sąd ostateczny, czyli jestem w trudnej sytuacji, ale teraz zrobię wszystko, żeby było lepiej. No i szóstka mieczy, wychodzenie z problemów. Ale jeżeli to ty jesteś osobą nieuczciwą, ty kombinowałaś, kombinowałeś, to tutaj jest powiedziane, że ten ktoś zrobi wszystko, żebyś ty naprawiła, naprawił to, co napsułaś, napsułeś. No, powiem szczerze, grubo. Dziewiątka mieczy i to tak po wakacjach, takie od razu. Dziewiątka mieczy w nadziejach, obawach. No, sprawiedliwość, sąd. To jest karta sądu, to jest karta urzędu. To jest karta mówiąca, że ty możesz bać się nawet, rozważać za i przeciw, bo nie daj Pan Bóg, żebyś ty się przekonała, przekonał, że coś jest nie tak między wami. No i niestety, jeżeli będziesz naprawdę mieć dalej te klapy na oczach, no to wylądujesz na koniec miesiąca z trójką mieczy, czyli zranionym sercem, przykrością. Czemu jest trójka mieczy? Aha, aż tyle kart? No dobra, no widzisz. Rycerz monet to jest ta sama karta, co jest tutaj jako podstawa miesiąca. Dwójka buław mówiąca o tym, że od twojej decyzji będzie wiele zależało, ale jako widocznie podejmiesz złą decyzję i teraz będziesz mieć nauczkę na przyszłość, bo jest giermek monet, a giermek monet to jest lekcja, to jest świadomość, uświadomienie sobie, czyli może się rypnąć cała sprawa na koniec miesiąca, a może być też tak, że ty wreszcie zrozumiesz pewne rzeczy, wreszcie dotrze do koziołkowego łba za przeproszeniem. Dziękuję.